Powiem wprost, bez e, środków pozyskanych z Europejskiej Agencji Kosmicznej nie bylibyśmy w stanie realizować tych projektów. To są projekty dual use, to są projekty deep techowe, które wymagają bardzo dużych nakładów finansowych. Dlaczego to jest ważne? Jest to ważne ze względów y, naszego bezpieczeństwa. My zajmujemy się y, komunikacją kwantową, która ściśle jest połączona z cyberbezpieczeństwem. W aspekcie, który podkreśla minister Gawkowski, czyli niezależności technologicznej, czy tej suwerenności technologicznej, powinniśmy rozwijać nasze rodzime technologie, które stanowią jakieś krytyczne komponenty, są krytyczną infrastrukturą. Do dwa tysiące trzydziestego roku jest aspiracja, jest taki plan, żeby Europa stała się doliną kwantową. I tutaj powinniśmy spojrzeć na to, co się działo w rewolucji ze sztuczną inteligencją, jak reaktywnie tak naprawdę jako społeczeństwo trochę spóźniliśmy się z, z działaniami, z rozwojem w, w tym aspekcie. Jeśli chodzi o technologie kwantowe, jesteśmy w prime naszego czasu. To jest nasza szansa, nasza kompetencja narodowa, dzięki której możemy zaistnieć globalnie.